O siema!
Siema.
Stary, widziałem k***a ostatnio takiego zajebistego TikToka. Czekaj, zresztą wyślę ci go zaraz.
Co mi kurwa wyślesz? Tiki Donga? Jakiego kurwa znowu Tiki Donga? Tiki Donga? Tiki Donga? Tego co się do dupy? Co ty kurwa pojebany jesteś? Weź wypierdalaj. A ty co, dzieciaczku? Ty TikToki oglądasz? <laughs> Może ci jeszcze pypkę przynieść, co? Ale beka z typa. No ja nie mogę, gość ogląda TikToki, nie? Ale beka, ja p***ole. Ja nie wiem, k***a, po co powstało takie coś jak TikTok? Komu to jest potrzebne? To jest taki cringe, że ja p***ole. Muszę wyskakać ten cringe. Ogólnie to moje ziomy wiedzą, że nienawidzę k***a TikToka i barany wysyłają mi codziennie po kilka TikToków, co nie? Mnie to tak wkurwia. Czasami to mam ochotę coś rozjebać. Ogólnie TikTok to jest takie gówno. Jakbym miał wybrać między oglądaniem TikToka a lizaniem dupka twojego starego, to bym wybrał k***a lizanie dupka. Kupiłem sobie ostatnio telefon, co nie? Używany od typa takiego jednego. Wbijam na chatę k***a, odpalam go, patrzę i zgadnij k***a co. Zainstalowany TikTok. Wkurwiłem się, wjechałem telefon z powrotem do pudełka, pojechałem do typa chuj z tego, że mieszkał gdzieś ze 150 km stąd. Wyjechałem mu tym telefonem w pysk, oddawaj hajs i wypierdalam. Ja takiego ścierwa nie zniosę. No ja p***dolę, no to nie wiem, co ja mam teraz robić, k***a.
Ty, co się stało?
K***a, moja dziewczyna zrobiła najgorsze, co mogła zrobić, czaisz? Ja nie wiem, co ja mam teraz robić.
No powiedz mi, k***a, co się stało?
No bo wbijam sobie do niej do pokoju, co nie? Leżymy sobie za na łóżku, a ta po chwili się mnie pyta, wiesz co się mnie pyta, k***a? Pyta się mnie, czy nagram z nią TikToka, nie? <laughs> Ja p***dolę, a mam k***a akumulator na kablu, nie? I teraz pytanie, czy mam w nią wjeżdżać teraz, czy potem? TikTok to gówno. Takie gówno, takie śmierdzące gówno. Największe gówno, jakie może być. Takie gówniane gówno. Czajcie bazę? To jest takie gówno. Najgówniejsze gówno na całym świecie. Takiego gówna nikt nie zrobi. Nawet twój stary takiego gówna nie p***. Jaki TikTok to jest gówno. To była ta nuta z TikToka, muszę to wyłączyć w pizdu. Nienawidzę TikToka.
A skąd ty to k***a wiesz, że to jest TikToka? Podobno nie oglądasz.
Bo mówili kurwa na początku, s***aj. Łatek, TikTok to jest takie gówno. Dzień dobry.
Witam na rozmowie o pracę. Pierwsze najważniejsze pytanie. Dlaczego chce pan u nas pracować?
Bo szukacie pracownika?
A no fakt, to jest akurat dobry argument. <laughs> Dla rozluźnienia atmosfery pokażę panu fajnego TikToczka.
Że co?
Pokażę panu fajnego TikToczka. Fajnego tego naprawdę znalazłem.
A co, parówy też sobie pokazujecie z pracownikami na zmianę, tak?
Ale...
Wypierdalam stąd, co to ma być? Żegnam! Nie będę w takim burdelu pracował.
Niech się pan uspokoi. Proszę, porozmawiajmy normalnie.
W ogóle tu śmierdzi tu.
Niech pan zostawi tego kwiatka!
Czekaj, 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 że co? Powtórz mi, zacząłeś nagrywać na TikToku, tak? To by się coś odkleiło? Ty dalej chcesz być moim ziomkiem? W tej chwili masz to usunąć, albo nie będziemy się już kolegować. Nie będziemy już ziomkami ani mordkami. Tyle. Masz to usunąć. W tej chwili! Usuwaj to! Już! O, siema, mówisz, że oglądasz TikToki, tak? To tam niedaleko są spotkania dla pojebów i psycholi, to może tam cię przyjmą, a teraz dalej.
Raz mój brat wbija do mnie do pokoju, pokazuje mi telefon i pyta się mnie, czy chcę kurwa zobaczyć TikToka. Ja tak myślę, jakiego kurwa TikToka, nie? No i wyjebałem przez okno.
Wyjebałeś młodemu telefon przez okno?
Nie, telefonu szkoda, młodego wyjebałem. Łatek. Co ty tam robisz? Łatek? Łatek. Co ty robisz? Oglądałeś TikToki? Że ci Łatek nie wstyd. Słyszałeś, co powiedziałem? Masz karę na telefon.
Ja nie wiem, k***a, każdy się tym TikTokiem tak podnieca. To jest takie gówno, to jest taka patologia, że to się w nie mieści. Ja tego gówna nigdy nie zainstaluję.
Ej, co ty tam robisz? Co ty oglądasz? Kurwa, słyszysz mnie czy nie?
No, co jest?
No mówię do ciebie, co ty robisz?
A, TikToki sobie oglądam.